Jedziemy z koksem. Ym, testujemy dzisiaj YoloBox. YoloBox to takie urządzenie, nazywa się YoloBox. Prosto z Chin. Krzysiu Maestro y, montuje. Krzysiu, y, Lumix G X G H pięć, Sennheiser, YoloBox. Jak to się nazywa? Hollyland. Jaki to jest? trzysta czy jaki to jest?
Cholera, czterysta S Pro.
czterysta S Pro. Widzę, już z boku jest napisane. Mm. Tu jest cały sprzęt. Co tu jeszcze jest? Tu jest drugi Hollyland, najprawdopodobniej. Drugi G H pięć. Bez, bez, ten jest bez y, obiektywu, bo te aparaty mogą działać bez obiektywu. Niepotrzebny jest obiektyw, także jak y, <laughs> zakup tego y, gro, nie grozi jakimś... Ty, ale fajny ten obiektyw. Zawsze mi się podobały te cztery trzecie, bo one są takie małe.
osiemdziesiąt pięć.
To jest czterdzieści pięć. Czyli dziewięćdziesiąt. Czyli taki ten.
Osiem.
Dobra, Krzysiu, powiedz mi, co tego to jest.
Do czyszczenia obiektywu.
Jakbym nie miał maski, to bym po poniuchał, co to jest, ale tak to nie mogę. Nie wiem, czy by wyszło do czyszczenia. Dobra, powiedz mi, czy dzisiaj robimy jakieś występy? <laughs> Dobra, już nie będę ci... A ty masz baterię do Canona, widzę.
Nie.
Tak.
Panasonica.
To no dosłownie jak do Canona jest. Dobra. Um... Manfrotto. Ten jest... Co to jest? Manfrotto też? A ten jest K N. Ten jest, ten kosztował dwadzieścia funtów. dwadzieścia funtów. To kosztowało trochę więcej, ale... Ty, a to nagrywa cały czas. Ty, co cały, cały czas się nagrywa. Jak, jak robisz setup. Dobra, więc tak. Jesteśmy tutaj w hotelu. Te kamery, dwie, będą rozstawione gdzieś, jedna tam, druga tam najprawdopodobniej. Dwa mikrofony, jeden podpięty pod y, młodego, drugi podpięty pod y, y, urzędnika. Urzędnik będzie tu jeden, a tam chyba będzie drugi, coś takiego. Y, System nagłośnienia w tym establishmencie wygląda tak. Hmm, niczego sobie, ale wystarcza. piętnaście osób. Wyjdę teraz na ogród. Zaczerpnąć świeżego powietrza. O, jest tu spoko, tak, w taki sposób. Aha, tak to wygląda. Takie miejsce. No nie jest niczego sobie. Tu mównica. Normalnie tutaj odbywają się występy, ale dzisiaj tych występów nie będzie. piętnaście osób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Młody i młoda. To, że piętnaście osób.
Krzysiu, jak wyglądamy z instalacją?
Prawie kończymy.
Prawie kończymy. Widzę, że y, y, Hollyland już się chłodzi. Następ, następuje y, zwolnienie blokady. Rozpoczynamy losowanie. Ty, a to będzie takie wyłączone, czy to będzie ciebie widać?
Będzie widać wszystko.
Ja ciebie, ciebie, teraz widzę ciebie.
Um, and I've got, there's a buttonhole. I've left the two buttonholes in the box there. I think one for Chris and
Słuchaj, na niego nie założymy Rodę, bo on ma ten.
Oh no, because you put the mask on and it's like,
Bo on ma chusteczkę, nie? Ja mówiłem, czy może chusteczkę wyjąć, a on mówi, że inni też mają, nie?
Ale po co? Po co wyjąć?
He?
Przecież tu będzie jeszcze mikrofon dodatkowy.
yeah, I'll give, I'll bring that out.
No dobra, no to wiesz. Yy.
Także spokojnie, damy radę.
Dobra, bo powiedział, że tą chusteczkę to on potrzebuje, bo ma duży sentymetr.
Ale po co czemu ty chciałeś wyciągnąć chustę?
Duży sentymetr ma do niej. Nie, bo jak robiłem raz z chusteczką, to ta chusteczka ocierała.
Nie, bo ty wsadzałeś całe, całe Rode.
E?
A ja mam lav mic pod to.
Co? Tak, tak, dlatego tak samo myślałem właśnie. A dwa, a wkładasz mu jakiegoś soniacza?
Tak.
Dobra, jeszcze coś ci powiem. To jest, to jest od tego Rode, nie?
Tak.
A ja ci pokażę mój kabel. I powiem ci dlaczego. O ile wziąłem. Wziąłem, dobra. Podobno te kable są, są troszeczkę wadliwe, wiesz?
A czy to nie jest oryginalny z Rode?
Co?
To nie jest oryginalny z Rode.
A to nie jest, bo ten oryginalny jest taki płaski, nie?
Nie, to jest oryginalny z Rode.
Jest z tego, ale Rode Go?
Yy, co?
Rode Go?
Tak.
Taki? Bo ja widziałem jakieś opisy, że, że były wadliwe. A to jest stary, nie? Od, od jedynki.
Mhm.
I on jest podobno lepszy.
Nie, to te nowe, to te nowe tak wyglądają.
Podobno zalecają... Płaski jest kabel.
Tak.
No właśnie. I stara... Mówią, zalecają, żeby to wymienić, nie? A to tylko parę, wiesz, parę funciaków kosztuje. Yy, jakby to w złotówkach to razy pięć wszystko, nie? No dobra, czyli tutaj w takiej saszetce. Ja się zacznę przygotowywać za jakieś dwadzieścia minut, bo nie ma co się przygotowywać zawczasu. Lepiej jakieś zrobić to.
Będziemy to z tym mikrofonu.
Tutaj wygląda, Krzysiu y, przywiózł wszystkie swoje rzeczy, co ma w domu.
Nie wszystkie.
<laughs> y, przywiózł y, też y, y, kosmetyczkę, jakby zapomniały dziewczyny. <laughs> Nie, ale ty, a te, te torby są fajne, co to jest? Kalumet. To są z tego sklepu, nie?
Znaczy ja to kupiłem chyba z Wexa, Fixa.
Hmm. Tu masz jeszcze jeden statyw? Jakby coś, jeszcze jeden statyw?
Tak.
Aha. Dobra, Krzysiu przywiózł wszystkie statywy, jakie ma.
Nie wszystkie.
Torbę na, do golfa przywiózł. Tutaj. I ręcznik, jakby miał się ten myć.
Trzeba się wykąpać.
Tam też się rozpłaszczył z marynarką.
Ja.
Baterię przywiózł, jakby mi zabrakło do flesza, jakby coś. Duracell. Wiesz, jakie używam? Używam te z Ikei. Baterie z Ikei są lepsze niż e, jakiekolwiek inne.
A kosztują pięć pięćdziesiąt za cztery sztuki. pięć pięćdziesiąt w funtach. Znowu w funtach. Dobra, i co? W takim razie YoloBox, Hollyland czterysta Pro, yy, Zoom X, Zoom H sześć Pro, yy, Lumix G H pięć, Sennheiser. Sennheiser jest dużo lepszy niż jakiś Rode czy inny z Rode. E, dlaczego? Bo jakość dźwięku jest lepsza i płacisz to, za co, co dostajesz, tak? Czyli y, jednak sosidło gra rolę w tym wypadku, jeśli chodzi o sprzęt. Ale nie do końca, tak? Ponieważ moja trzydziestka piątka jest dużo lepsza niż trzydziestka piątka jeden cztery. Znaczy nie jest lepsza, ale jest mniejsza i, i trzy czwarte tańsza. Za resztę mogę wziąć rodzinę na wakacje. No i tyle. Za chwilę będziemy to odpalać. Mm, tuż po tym, jak Krzysiu przestanie tańczyć. O? <laughs> No dobra, i na razie.